O ulubionych pierwiastkach, wyobraźni i kulturze po prostu Wiktor w rozmowie z krytykiem filmowym Michałem Oleszczykiem.
Witajcie, z tej strony Michał Oleszczyk, Spoilermaster, podcast do słuchania po seansie. Witam Was w kolejnym odcinku podcastu, w którym opowiadam o kinie bez strachu przed spoilerami.
Zaczynając takim osobistym akcentem, ja chciałbym pana zapytać, bo skąd inąd słyszałem, słyszałem opowieści na temat pana słynnego, słynnego notatnika z lat młodzieńczych, w którym zapisywał właśnie pan obejrzane, obejrzane filmy. Jakie znaczenie ma, do, jakie znaczenie ma dla, dla pana ten notatnik? Mógłby pan coś więcej na ten temat powiedzieć?
No tak, pasja filmowa często ma w sobie taki element kolekcjonerstwa, jakiejś takiej może nawet obsesji właśnie katalogowania, tak, filmów, które się ogląda. Więc pamiętajmy, że ja zaczynałem się interesować kinem w czasach przedinternetowych, więc nie mogłem oceniać filmów na Filmwebie, bo nie było Filmwebu, bo nie było internetu.
Mhm.
Nie mogłem sobie tworzyć, no ewentualnie mógłbym sobie stworzyć jakąś bazę danych w komputerze, bo już wtedy mieliśmy komputery, ale po prostu chodziło o to, żeby zapisywać na bieżąco, żeby też sobie stawiać takie wyzwanie, żeby obejrzeć jak najwięcej filmów w rok. Ten mój rekordowy rok to dziewięćdziesiąty dziewiąty, wtedy obejrzałem prawie sześćset filmów i, i, i tak dalej. Więc to była po prostu część pasji, wycinałem z gazet wycinki o tych filmach, które oglądałem, wklejałem je jeszcze do odrębnych zeszytów. To wszystko są po prostu takie no, działania pasjonata sprzed ery internetu. Jestem pewien, że dzisiaj by to wyglądało inaczej, no bo, bo to już nie jest czas wycinków, prawda, to już nie jest czas tych analogowych mediów, ale tak, ten zeszyt jest moim skarbem, jest tutaj e, cały czas na półce i przypomina mi właśnie o tych wczesnych latach tej, tej takiej pasji, no pasji oglądania, pasji spisywania wrażeń, pasji takiego marzenia, żeby obejrzeć wszystko. Potem człowiek się orientuje w pewnym momencie, że to jest niemożliwe i tak dalej, i tak dalej.
Jak w obliczu tej, jak w obliczu właśnie pandemii, w obliczu tego, że bo w obliczu, w obliczu tego, że zostaliśmy zamknięci, że zostały zamknięte kina, też pan zmienił w sumie trochę formułę swojego podcastu, przechodząc, przechodząc z nowości bardziej na te filmy kultowe, na, na klasyki. No i w jaki sposób właściwie zmieniło to pana twórczą aktywność właśnie, jeśli chodzi o podcast?
Jeśli chodzi o Spoilermastera, to można powiedzieć, że pandemia go przedefiniowała, dlatego że ja zaczynałem podcast żeby głównie mówić o filmach nowych, o filmach premierowych. Pierwsze kilkanaście odcinków Spoilermastera to są po prostu nowe filmy, które wchodziły wtedy, kiedy o nich mówiłem, tak? Do kin, <laughs> do kin, które obecnie stoją zamknięte. Więc w momencie właśnie, kiedy nastąpił pierwszy lockdown, musiałem się zastanowić, co dalej. A ponieważ wcześniej zrobiłem dwa specjalne odcinki z takim hasłem Spoiler Master Classic, w którym właśnie opowiadałem o klasycznych filmach, to chyba zacząłem od Nocy Żywych Trupów, to no, pomyślałem, no dobrze, no to w takim razie chyba na razie muszę mówić głównie o klasykach i, i zacząłem właśnie mówić o klasykach, trochę kierując się tym, co na przykład było dostępne na Netflixie czy w streamingu. Pomysł był taki, że właśnie w tym lockdownie słuchacze mogą sobie obejrzeć film na streamingu, a potem posłuchać, posłuchać też odcinka. Później zacząłem już trochę mieszać, to znaczy nie zawsze te filmy, o których mówię, są w danym momencie na streamingu dostępne, ale najczęściej są wydane na D V D. Więc, więc tak, nagle stworzył się z tego taki trochę historyczny podcast, to znaczy w którym ja mówię głównie o klasyce kina. No i tu kieruję się tak naprawdę tym, co lubię, to znaczy filmy, które lubię, ale też muszę powiedzieć, że trochę kieruję się taką chęcią dokształcenia samego siebie, dlatego że to nie jest tak, że ja siadam do nagrywania odcinka i, i, i z głowy jakby całą tą wiedzę, którą w odcinku zawieram, recytuję. Ja się muszę do każdego odcinka przygotować i oczywiście ja zawsze te filmy już znam i często je widziałem wielokrotnie, ale moim celem jest, żeby za każdym razem też dowiedzieć się o nich czegoś nowego. To znaczy ten podcast to jest projekt też autokształceniowy i tak się składa, że ja jakby dzielę się wiedzą, którą już miałem, dzie-, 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 dzielę się tą nową wiedzą z moimi słuchaczami i, i, i też dzięki temu muszę wracać do klasycznych filmów, których często na przykład nie widziałem przez dwadzieścia pięć lat. Bo tak było w przypadku filmu siedem Davida Finchera, który widziałem tak naprawdę raz jeden wtedy, kiedy on wchodził w dziewięćdziesiątym szóstym roku do kin. I, i od tamtego czasu ja go nie widziałem i pamiętałem go bardzo dobrze, ale pomyślałem sobie, no dobrze, trzeba ponownie ten film zobaczyć, zmierzyć się z nim, dowiedzieć się czegoś więcej. No i tak powstał odcinek o siedem i, i, i także to, to też jest taka dla mnie przygoda powrotu do tych, do tych filmów.
Tak jak pan już tutaj przed chwilą wspomniał właściwie o, tych, o tej pandemii, o tym, że, że, ona, że ona bardzo wpłynęła na, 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 na kina, na film, ogólnie na, no, na, na w ogóle nasz, na nasz odbiór kultury, wydaje mi się, w dużym stopniu. Jak pan uważa, w jaki sposób właściwie zmienił się ten nasz odbiór kultury w związku z tym, że przeniosło się do, do internetu i czy są w ogóle jakieś pozytywy z tego wynikające?
Dostrzegam plusy oczywiście online'u, bo można powiedzieć, no tak, Ty pod względem filmowym jesteś szczęściarzem, no bo mieszkasz w stolicy, więc masz pełną paletę wyboru, prawda? Idziesz sobie do tego kina, do tego, do studyjnego, do niestudyjnego. No ale co z ludźmi, którzy nie mają takiego dostępu na co dzień, prawda? Dla nich internetowy festiwal będzie często pierwszą w ogóle okazją, żeby uczestniczyć w takiego rodzaju imprezie, prawda? Uczestniczyć właśnie w domu. Więc pod tym względem można powiedzieć, że po raz pierwszy festiwale wiele otwarły się o wiele bardziej na ludzi, dla których na przykład koszt, nie wiem, przyjechania do jakiegoś miasta i utrzymania się tam, wynajęcia noclegu przez dziesięć dni był po prostu za duży i nie rozważali nawet tego. I, i te osoby teraz dostają szansę, żeby zobaczyć wspaniałe filmy światowego kina w domu. Więc ja myślę, że naprawdę przekroczyliśmy jakąś granicę, nie wiemy jeszcze, dokąd to zmierza. Gdzieś widziałem taką opinię, że kino stanie się jak płyta winylowa, to znaczy, że nadal będzie istniało, ale że to będzie taki specjalistyczny rynek właśnie ludzi, którzy są koneserami, a że jednak całość dystrybucji, czy większość dystrybucji przejdzie do sieci. Jak patrzę na coraz to bardziej kurczące się zakątki D V D w Empikach i widzę, że to medium też przechodzi do przyszłości, media fizyczne, że po prostu już coraz mniej się filmów wydaje na, na D V D, Blu-rayach, chyba właśnie, że w kolekcjonerskich wydaniach, to sobie myślę tak, jesteśmy na drodze do pełnego online'u. I no cóż, no tak będzie, no trzeba tylko kultywować miłość dobrego kina i dbać o ten wymiar wspólnotowy, myślę, bo on będzie zagrożony troszkę.
Patrząc tak trochę bardziej ogólnie właśnie na współczesne polskie kino, czy zauważa pan może jakieś, jakieś ciekawe, ciekawe tendencje, jakieś tematy, które są podejmowane właśnie w ramach nowo powstających filmów? Coś, co jest po prostu takie charakterystyczne dla, dla współczesnego, dla współczesnego kina polskiego i na czym to może polegać i skąd wynikać?
Nie widzę takiej jednej tendencji. Cały czas gdzieś są tematy około historyczne, takie trochę mierzące się z różnymi aspektami, zwłaszcza P R L-u, wojny. No wojna jest wciąż jednak jakoś tam żywa w naszym, naszej pamięci. No teraz Jan Matuszyński przecież, który zrobił Ostatnią Rodzinę, skończył Króla dla Canal Plus, temat jak najbardziej historyczny. Właśnie skończył zdjęcia do filmu o Grzegorzu Przemyku, o jego, o jego zabójstwie przez milicję P R L, więc, więc też temat historyczny, tylko bardziej z lat osiemdziesiątych. Tomek Komenda to film współczesny, no ale też cofający się o kilkanaście lat wstecz, więc chyba, chyba nie ma jednego takiego tematu, ale powiedziałbym, że dużo polskich filmów sięga do tematów okołohistorycznych, zwłaszcza związanych z P R L. Jestem mordercą Pieprzycy, prawda? Ikar, historia Mieszka, Mietka Kosza, Pan T. Krzyształowicza, to są wszystko filmy, które jednak zakorzenione są w świecie P R L-u, więc to chyba jest takie ciągłe, mo-, może brakuje nam filmów bardziej współczesnych o tym, co się dzieje tu i teraz, na, na polskich ulicach, tak? Przecież widzimy od, od, od już dobrych paru lat jesteśmy takim bardzo rozgrzanym politycznie społeczeństwem.
I tego stosunkowo niewiele jest w polskich filmach, tak? Zaczyna to być bardzo mocno obecne w polskim dokumencie, który bardzo odważnie i ciekawie opowiada już wprost, po prostu bez żadnego filtra o tym, co się dzieje na polskiej ulicy. Świetny film dokumentalny Ostatni rycerze prawej strony.
My tacy jesteśmy prawdziwi prawicowcy. O. Jakby powiedzieć, ostatni rycerze, nie wiem, prawej strony.
Oj, ten drugi film, Opera o Polsce Piotra Stasika, Mój kraj taki piękny. To są filmy, które, że tak powiem, z tym stopniem bezpośredniości w opowiadaniu o polskim tu i teraz wciąż się jeszcze nie spotkałem w polskich fabułach. Więc fajnie by było, gdyby teraz fabuły przyatakowały rzeczywistość i pokazały też to, co wszyscy widzimy na ulicy. Aleksandra Terpińska miała trochę tutaj takiego prorockiego no jakby przewidywania, bo zrobiła to w swoim filmie sprzed lat czterech, czyli w najpiękniejszych fajerwerkach ever, krótkim filmie zrobionym do Studia Munka, w zasadzie opisała rzeczy, które obecnie się rozgrywają na polskiej ulicy, więc to, to był taki proroczy film.
Kolejny dzień trwają demonstracje na głównym placu miasta. Policja i rząd apelują o pokojowe rozejście się i nieuleganie prowokacjom.
A jaki jest pana stosunek do ojczyzny?
<laughs> Nie, nie, nie wiem, nie zastanawiałem się.
Nie kumasz, że jesteś tylko trybikiem w maszynie.
Ja walczę o świat na swoich własnych zasadach.
Są teraz ważniejsze rzeczy, wiesz?
Tak, na przykład jakie?
Wolność.
Patrząc na, z drugiej, na kino polskie trochę, z trochę drugiej strony, e, mieliśmy na początku roku e, film e, Bartosza Kowalskiego W lesie dziś nie zaśnie nikt, który jest, e, no chyba jest takim dosyć, dosyć e, bezprecedensowym przykładem tego, w jaki, jak, jak w polskim kinie pokazuje się gatunkowość. E, jest to film, który się swojej gatunkowości, właściwie tej takiej, e, tej takiej, tego, takiej proweniencji slasherowej w ogóle nie wstydzi.
Dzień dobry. Pomoże nam pan?
Nasi znajomi nie żyją.
Zastanawia mnie właśnie, czy może pan powiedzieć w tym kontekście tego filmu i podobnych, podobnych projektów, że idzie nowe, że rzeczywiście gatunkowość wejdzie do polskiego mainstreamu niebawem?
E, oby, być może nawet pandemia w tym pomoże, Boże, to głupio brzmi, pandemia w tym pomoże, jakby te warunki pomogą, bo Kto wie, czy taki film jak w lesie dziś nie zaśnie nikt, on myślę, że nie znamy liczb, prawda, bo Netflix nie publikuje, ile osób obejrzało ten film, ale wiemy, że on był przez długi czas na pierwszym miejscu Netflixowych filmów i poza tym on też trafił do, siecio- do światowej dystrybucji potem, prawda? Więc to, czy, czy ten film zrobiłby tak dobry wynik, tak, kiedy gdy był w kinie, nie wiem. Ale myślę, że, że takie właśnie streamingowe serwisy będą o wiele bardziej otwarte na gatunkowe eksperymenty, bo w kinie to zawsze było bardzo duże ryzyko w Polsce, żeby wchodzić właśnie w jakiś taki flirt z gatunkiem, podczas kiedy na streamingowym platformie może to być bezpieczniejsze, bo można powiedzieć tak, ludzie i tak są w kinie, kiedy są na streamingu, tak, bo siedzą w swoim domu i tym kinem jest dom. I teraz skoro już i tak mamy ich na tym fotelu, mówiąc tak dziwnie, no to okej, to jak zobaczą, że jest nowy polski film, horror, no to mogą spróbować, najwyżej wyłączą po dwudziestu minutach, ale to się nie łączy z tą inwestycją, prawda, wydania dwudziestu pięciu złotych, wyjścia z domu, wyboru z tych osiemnastu filmów, na co wydać te trzydzieści czasami złotych. Pamiętajmy, że kino jest drogie, tak, zwłaszcza w dużych siecio-, sieciowych. Jeżeli idziemy jeszcze z drugą osobą, nie daj Boże, jeśli jeszcze sobie kupimy coś do zjedzenia, no to wydajemy stówę jak nic, tak? Natomiast tutaj to się nie wiąże już z tym ryzykiem finansowym, no bo i tak opłacamy abonament, więc dobra, jest nowy polski film, o, ciekawa gwiazda, o, horror, dobra, dajemy. Jeśli, jeśli się nie sprawdzi, wyłączymy po dwudziestu minutach, ale jeśli się nam spodoba, obejrzymy do końca, a być może do kina byśmy na to nie poszli, więc to jest ciekawa też taka tutaj ścieżka.
Chciałem jeszcze zapytać, zapytać ogólnie, w jaki sposób, w jaki sposób ta, ta wiedza, którą pan się posługuje, to taka wnikliwość w, w analizowaniu, w analizowaniu filmów, tego języka filmowego, pewnie takie też umiejętności trochę poznawcze, które z pewnością pan, które z pewnością pan posiada z racji i pasji filmowej, i pana wykształcenia. W jaki sposób to, to wpływa na, na odbiór tej rzeczywistości? W jaki sposób ta wiedza filmoznawcza może tak jakby wnieść coś tutaj do, do tej, no, z pewnością trudnej sytuacji, w jakiej my się też znajdujemy obecnie?
No, ciekawe pytanie. No, na pewno mam jakąś tam wiedzę filmową, ona, ona, ale wiedza jest częścią nas samych. To nie jest tak, że jesteśmy jakby my i wiedza, tak? To nie jest coś, co się dźwiga na plecach, to nie jest coś, no to jest, to jest po prostu część nas samych i, i, i jakby całe życie się uczymy. Jeżeli mamy jeszcze taką pasję do poznawania nowych faktów, no to one gdzieś tam nas budują, to są takie witaminy, które nam wnikają w ciało i, i one są już częścią nas samych i nie możemy ich oddzielić, więc to nie jest tak, że ja mogę oddzielić moją wiedzę od tego, kim ja jestem. Chęć poszerzania wiedzy jest chęcią ciągłej rozbudowy siebie samego tak naprawdę, tak? Jakby ja zawsze mówię, Jakby chęć obcowania ze starym kinem, chęć obcowania z literaturą, z malarstwem, ze sztuką. Dla mnie, ja patrzę na to w sposób taki niemalże magiczny, to jest chęć obcowania z ludźmi, którzy często już nie żyją, z ludźmi, którzy byli przed nami tutaj, których, których słowa, dzieła są zapisane. I, i przecież jeśli sobie włączę Obywatela Kane'a, to się spotkam z Orsonem Wellesem w pewnym sensie, tak? A jeżeli sobie przeczytam Szekspira, to się nagle spotykam z Szekspirem i to jest, ja wiem, że to brzmi jakoś metafizycznie, ale ja, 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 ja tylko dlatego interesuję się kinem, że to jest po prostu ciągły dialog z ludźmi, których, których nigdy bym nie spotkał. Kino amerykańskie, ja się fascynuję Ameryką, no nie żyję w Ameryce, ale, ale część mojej wyobraźni żyje w Ameryce, tak? Znam amerykańskie miasta, w których nigdy nie byłem, bo widziałem je w kinie. Znam, nie wiem, kulturę Afroamerykanów, przecież której nigdy nie poznałbym od środka, tak jak poznaję ją poprzez kino, bo to kino mnie wpuszcza do pewnych światów, które byłyby przede mną zamknięte, w których ja nie wiedziałbym, jak się poruszać. I, i to właśnie jest kino. I dzięki kinu, które pochłaniam już od prawie czterdziestu lat życia, mam jakieś wyobrażenie. Myślę sobie, aha, Los Angeles, no to jest takie, a, a, a Nowy Jork, no w Nowym Jorku to akurat trochę mieszkałem, ale no, Paryż jest taki, mimo że w Paryżu spędziłem tylko jeden dzień, tak? Czy tam parę dni. No w każdym razie mm, to nie jest tak, że ta wiedza zmienia czy obciąża, ona po prostu pozwala patrzeć szerzej, głębiej. Ja też jej nie przyswajam wbrew sobie. To nie jest tak, jak w szkole się siedzi i się wkuwa, prawda? Muszę się nauczyć na egzamin, a potem zapomnieć. To jest bardziej tak, okej, chcę się dowiedzieć więcej, bo chcę, bo mi to smakuje, bo mam apetyt na to. To nie jest wmuszane. Także gdyby ktoś mi teraz powiedział, słuchaj, musisz wkuć na pamięć coś z chemii, no to bym cierpiał bardzo, bo, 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 ten, bo, bo ja nie umiem, tak? Nie, nie, nie interesuje mnie chemia, nie, nie, nie umiem patrzeć na świat pod tym kątem. Ale mam jeden z moich najlepszych przyjaciół, to jest chemik, który kiedy zaczyna opowiadać o procesach chemicznych, to jemu się rozświetlają oczy i on po prostu jest zafascynowany i mówi, że on, na przykład on mówi, że ma ulubione pierwiastki, tak, bo ten pierwiastek jest świetny, bo on wchodzi w reakcję z tamtymi, a nie wchodzi z tamtymi. I ja widzę, że dla niego to jest po prostu całe życie, a dla mnie, słuchaj, ulubiony pierwiastek, naprawdę, no więc jakby mamy bardzo, bardzo różne patrzenie na świat, no i to dobrze.
Czy uważa pan, że kino ma jakąś, na te trudne czasy ma jakąś terapeutyczną moc dla nas? I jaka to jest moc?
Tak, oczywiście, że ma, oczywiście, że ma. Myślę, że kino pozwala nam czasem zerknąć na samych siebie z zewnątrz, przede wszystkim wyjść z samych siebie, tak? Zobaczyć, jak, jakie inni ludzie mają problemy. Um, Kino może pomóc w komunikacji, może w nazwaniu jakichś bolących miejsc, tak? Ja myślę, że ono, ono ma tę funkcję. Dla mnie ono nie jest główną funkcją, tak? To nie jest tak, że dla mnie kino musi być terapią, bo ja lubię filmy też, które nie mają w sobie żadnego jakby takiego terapeutycznego elementu. Ale tak, ja myślę, że kino nam po prostu, wbrew temu, co się mówi często, filmy nie, nie odmóżdżają, tak? Tak jak gry komputerowe nie odmóżdżają. To jest takie nieprawdziwe, kiedy ktoś tak mówi, że nie, one po prostu angażują, one angażują rejony naszej wyobraźni. No i, i, um, także ja, ja nigdy nie powiem, że coś, co się robi z pasją, to, to odmóżdża. Jedyne, co jest niebezpieczne, to jest zaburzenie jakiegoś balansu, tak? Jeżeli ktoś ogląda dwanaście godzin dziennie filmy, to powiedziałbym, że powinien pójść na spacer, tak? Bo <laughs> ważne jest też to, żeby zobaczyć na przykład zielone drzewo, pogłaskać kota i pooddychać świeżym powietrzem. Także jeżeli jest zaburzony balans i ktoś gra na przykład w gry komputerowe piętnaście godzin, to uważam, że to już jest problem. Ale jeżeli potrafi znaleźć jakiś balans pomiędzy właśnie tym, a innymi częściami życia, to uważam, że to jest tylko dobre, bo to, to po prostu, no nie wiem, po prostu jakoś pozwala na jakąś grę wyobraźni, tak jak literatura. To wszystko jest, rozszerza naszą wyobraźnię po prostu.
Dziękuję panu za te wszystkie odpowiedzi, dziękuję za całą, no, z pewnością bardzo wzbogacającą rozmowę.
Ja dziękuję za fajne pytania i bardzo trzymam kciuki za wasze zajęcia. Pozdrawiam wszystkich, wszystkie osoby, które tutaj dzisiaj były. Także, także zapraszam też do słuchania podcastu, a mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie taki moment, że się poznamy też na żywo.
Ja również, ja również na to bardzo liczę i również zachęcam do słuchania podcastu Spoiler Master.
Dziękujemy.
Dziękuję raz jeszcze.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, pozdrawiam, dobrego dnia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do usłyszenia.
Do widzenia.